Miałem 24 godziny, aby nauczyć się dominować. Dominacja jest to słowo dość często używane, oczywiście na serwerze Minecrafta. Na YouTube znajdziemy sporo filmów, gdzie ludzie pokazują, jak dominują dany serwer. A teraz przyszła kolej na mnie. Będę dominować w trzech konkurencjach: PvP, parkour i Bedwars. Zaczynając od PvP. Zaczynamy od pierwszego kita, czyli jest tutaj Diax walka. Zacznę walkę, ale nie grałem tak długo w Minecrafta. Ej, mam problem lekki. Co jest? Ale go teleportuję. Ile on jeszcze żyje po tylu hitach? Dobra, teraz zmierzę się na krystalec na tym serwerze nie działa zbyt dobrze, ale no zawalczę już, bo jest to jeden z popularniejszych trybów walki ostatnich czasów. Ale z tego co widzę to... Jak on cudem on jest taki szybki? Aha, bo to są potki. Okej, nie widziałem. Aha, bo on na anczory gra. Okej. Ty, cyferkowy! Nie wiem, jak się tym gra, ale buja. Dobra, nie no, czy to jest jakiś najgorszy tryb? Nie, nie trafię z tego. Jestem najgorszy w to. Ile on jeszcze żyje? Nie wiem, totem musimy paść chyba, jak cyknę perełkę. On nie może tyle żyć w ogóle. Ja sobie sam zbijam w ogóle w HP, nie wiem czemu. A czemu on tak gra dziwnie? Przecież on sobie sam totemy zbija. Chłopie. Co ty odwalasz? No i zabiliśmy go. Okej, więc to jest pierwsza moja walka na wagoniki. Nie wiem, jak na to się gra. Nie wiem, jak to działa i jak tym mam strzelać też, ale no po prostu chyba mam stawiać wagoniki i strzelać, ale nie wiem dokładnie, jak to działa. Chwila. O, no tak, chwila, jeden wagonik może... Czemu te wagoniki znikają? Bez sensu. Nie no, to jest bez sensu. Jak mam coś zadać, jak ten wagonik sobie zniknie? O! Dobra. To już, to nie wiem... O Boże, refa zjadłem, dobra, to chyba dobrze. Okej, postawimy mu to wagonik. I wybuchnie on. Ale to jest szefowski tryb! To jest tylko dla największych szefów, wiesz? Dobra. Okej, robimy mu tutaj kobłęby. No nie, co jest? Ja ci kręcę. Chłopie, ty się bawić. O, totem upadł. Wiedziałem o tym, dobra. Ja wiem, co muszę zrobić tutaj. Teraz robimy mu kobłęba. A może jednak sobie. To było mocarne. Dobra, wygraliśmy! A teraz jeden z bardziej znanych mi trybów, czyli UHC, w którym naprawdę wymiatam jak na moje skillsy. No i sprawdźmy, jak mi będzie szło. O kurde. UW Zadymiarz. UW Zadymiarz to jest dobry gracz, mi się wydaje. Ale jestem szybki <laughs> po tej przerwie. Jeszcze szybszy niż kiedyś dosłownie. <laughs> O kurde. Oho. Robię od wall block clutcha. Jestem na wersji 1.8, żeby mieć 3 razy lepszy moment, którego i tak nie mam, bo nie gram prawie Minecrafta, ale patrzcie, jak to szybko wszystko teraz będzie szło. Nie, jeszcze raz. Ja to sobie całe wyskiluję, widzowie. Ja zaliczam dominację, Dobra, jeśli już wyskilowałem, tak, wyskilowałem, no, to teraz może przejdziemy już do testu dominacji oczywiście, więc włączamy sobie checkpointy, bo oczywiście ja zawsze muszę zapomnieć. I lecimy. Cyk, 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 cyk. Jest taki trochę cięższy parkour, bo tutaj skakanie to jest... Co? Ja nie widziałem tam klocka. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jeśli widzieliście tam ten klocek. A ja to robię w 23 sekundy! Ostatnim parkurem jest jakiś taki... Wygląda jak krzywa ściana. I spadłem za pierwszym razem, ale teraz już to robimy na pewno. Dobra, teraz... Widzicie tego słodkiego, strasznego różowego koleżkę? Tak, to ja. Tutaj będę teraz dominował. Dominacja. Powiedziałem dominacja. Powiedziałem dominacja, jest dominacja! No teraz ja się czuję jak bakłażan, nie? <laughs> Nie, dawaj, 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 parkour, parkour. Essa, a co ja mam tu zrobić? A, tak o, dobra. No to przecież to ja nie muszę nawet klocków wstawiać chyba. Ja nie umiem tych w prawo. Znaczy nie umiem tych w lewo, jak, nie wiem, dobra. No w sensie tych nie umiem, o. Od prawej strony. Okej, to ja musiałem klocek sobie postawić. Okej. O! Zrobiłem, tak? Robiłem. To jeszcze funcio. No i skończyliśmy! Ej, to nie było takie trudne w sumie. A teraz jest na Bedwars 1.19 i 1.8. W sklepie ze sercem możemy kupić łódkę i inne takie. A no właśnie, bo to są Bedwarsy z lifestylem, więc nie będzie aż tak nudno. Zabierzemy się może do spróbowania zaatakowania bazy po przeciwnej stronie. Czy różowi są? Jest jakiś kot. Ale ja nie mam chyba tylu bloków. Nie umiem nawet się budować na tej wersji, bo na tej wersji jest shift taki zbagowany. Co? Ja myślałem, że jakaś promka będzie na endstone. <laughs> Dobra. Tu, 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 tu. Resztę walimy, tu, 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 tu. On chciał bazę. On ma miecz lepszy. Nie, co on ma? On teraz firebola. Będzie rzucał, no właśnie. Co on odwala?
O, zabiłem go. Serce, ref. Odkładamy resztę. Szybka zabudowa łóżka. Okej, i lecimy na jego łóżko teraz. Musimy mu rozwalić, bo on wie... O nie, czemu on tu już jest? Przecież on bloków nie ma. Jest! On nie ma bloków! On nie ma bloków! Co jest? Co jest? Co tu się dzieje? Co tu? Co tu się stało? On nie mogłem tam stawiać klocków na tym serwerze. Jako jest tutaj kolor biały. O kurde, kolor niebieski. Szczerze to się boję, ponieważ on ma bardzo dużo rzeczy. No leć szybko, niszcz mu to łóżko. Chłopie, niszcz mu. Nie strzelaj we mnie fireballem, ja ci pomagam tylko, chłopie. Niszcz, niszcz. Zabrałem mu serce jeszcze z tego łóżka. Co jest? O kurde. O, z tym koksem w tym PvP. Lecimy w stronę czerwonych. Ja tutaj widzowie nie tracę czasu na jakieś tam zbieranie rzeczy. Ja po drodze jak coś jest, to biorę. Potem może coś sobie ulepszę. Tylko tutaj tak trzeba eliminować. W sumie to nic nie zmieniło. Bo raczej i tak bym... Jakby mi zabrali łóżka, to i tak bym raczej zginął. Demonki. Niszczymy. Bierzemy serce. Bić lepszy miecz, bo tym mieczem prawie nic nie zadaje. Okej. No i teraz nikt nie ma łóżka. Czemu ja kupiłem potkę szybkości? Czy to wygląda? To nie masz, czemu to są potki szybkości? To są potki szybkości! Co ja kupiłem? Oni siedzą schowani. Mam nadzieję, że nie na środku, bo na środku... O, tutaj jest. Uciekamy! Uciekamy! Jest! Udało mi się. Niestety nie zobaczycie dalszej części, bo rwało nagranie, ale widzimy się za tydzień.